Cześć, Lyra. Cześć. Co robisz? Oglądam. No widzę, że oglądasz, ale co robiłaś, jak mnie nie było? Um, am, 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 e, sama nie wiem. E, no chciałam e, wyjść na spacer, ale nie wyszłam. A była Sherali? Nie, jeszcze nie przyszła. Aha, dobra, trzeba będzie potem ją zawołać. Dobra, to potem po nią pójdę. Yy, dobra, to potem po nią pójdę. No. Dobra, poglądam z tobą. Co, jakiś nowy odcinek? No, wow, dopiero teraz odkryłaś, że jest nowy odcinek? No, a ktoś dzisiaj do ciebie przyjdzie? Nie wiem, a do ciebie? No, nie, raczej nie. Nie wiem, czy może Jacek dzisiaj przyjdzie. Jak to to wie? Aha. Otwarte! Jej. Jestem Jacuś. Cześć. Siema. Dobrze, co oglądacie? O, nowy odcinek! Czemu wszyscy tak lecą na te nowe odcinki? Wow, dopiero teraz odkryliście Amerykę?
No Trixie, ruszyłabyś się w końcu, a nie tylko cały czas siedzisz przed tym debilnym telewizorem i na, nawet tyłka nie potrafisz z niego ruszyć, żeby pójść do toalety, tylko będziesz <laughs> załatwiała się pod siebie. Ale bo to jest tak potwornie daleko. O, pierścionek spadł. Ech, nie sięgnę go. Trudno, <laughs> dam sobie spokój. Abyś nawet spróbowała. Ech, dobra. Byś posprzątała też. E, Twilight, co? Mam do ciebie prośbę. Co? Podnieś mnie, bo nie, nie mogę. No jak to nie możesz, ludzie? Ech, ech, trudno, zamówię pokojówkę.
No, ja coś co robiłeś? A, tak sobie przyszłem, bo wiesz, chciałem przyjść w końcu do ciebie, wiesz, bo cię lubię, jesteś moją dziewczyną, wiesz. Przyszłam cię odwiedzić. O! A no racja, to jest na pewno, naprawdę nowy odcinek. Na początku sobie żartowałam, a teraz to naprawdę jest nowy odcinek, sam nie wiedziałem. Weźcie, ja stąd idę, wariaci jedni. jedni. O, cześć Angel. Idę sobie poskakać, chociaż nie umiem, więc się położę. Wariatka. Mogę tu usiąść? Nie, to jest jej ręce, ona lubi, lubi ten, um, wgryzać. No. A czemu u was tak trochę, y, za przeproszeniem, że powiem, y, syf jest? No bo Sherali jeszcze nie przyszła. A to... A, wy macie przecież Sherali za sprzątaczkę. Sherali!
Rusz dupę! Je, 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 jestem, melduję się na rozkaz. Tak, proszę pani, co? Y, cześć Fluttershy, co, co mam zrobić, co mam zrobić? Y, czemu nie przyszłaś posprzątać? Przecież zawsze przychodzisz sprzątać. Dlatego, że y, przecież mi powiedziała, y, mówiłaś ostatnio, że mam cię, masz mnie wzywać, będziesz mnie wzywać. No ale Ry, Lyra cię nie wyzwała? Nie. No super, pogadam z nią potem. Dobrze, to mam posprzątać? Dobrze. No to ja może pójdę już sobie. Pójdę. Pa, pa, pa.
Naprawdę nie umiesz nawet nakarmić tego durnego zwierzaka z plastiku. A on jest z plastiku? A myślałam, że z, a, a z amelinium. Naprawdę. Ach, idę po, porządkować swoje książki. Ale ty tylko masz książki o piłkarzach. Ale nikt o tym nie wie. Czekaj, Szczęsny. Ta. Dobra. Może ty byś chociaż przeczytała jedną. Ach, ale ja nie potrafię czytać. Naprawdę nie umiem przeczytać coś takiego Lukas Podolski. Takie trudne. Yy, jak dla mnie, tak. Jezu, będę musiała cię zapisać gdzieś normalnie chyba do szkoły. Bo ty nic naprawdę nie umiesz. Ach, chyba cię wezmę do tego. Yy, do domowego wojska cię zapiszę. Ta. Super, widziałam. Idę spać. Ta, może byś zrobiła coś dla odmiany. Ech, tak nigdy nie posłucha mnie.
Już sprzątam. A ty co tam robisz, można wiedzieć, Flaterek? Ja oglądam sobie yy, Królik Show.
Królik Show.
Wiedziałam chyba, że to powiesz. Aha. Rozumiem. Wiecznie to oglądasz. Wow, dopiero teraz to odkryłaś. No. Słyszałam ostatnio coś, że... Słyszałam ostatnio coś, Cheryl, i ci powiem, że o, Twilight tam po, po, potrzebuje pomocy. No nie wiem, mogłabym mi też pomagać. No, w sumie by ci płaciły po prostu, wiesz. Tylko do mnie byś częściej przychodziła po prostu, wiesz. Masz po prostu przychodzić zawsze zerkać, czy jest brudno, a jeżeli wiesz, a jak coś to Lyra będzie cię wołać. Aha, dobra. No to pójdę do nich się spytam. No, spytaj się. Spytaj się, spytaj się, spytaj się tam ich, mm, wiesz. A ja oglądam Królik Show, jest odcinek tysiączny.
No dobrze, ja posprzątam jeszcze. Dobrze, już skończyłam sprzątanie. Dobra, chodź po pensję. Trzymaj, dzięki. No to teraz pójdę się ich spytać. Dobra, to pa. Tylko wezmę swoje manatki.
Ech, w tych książkach nic nie ma. Jak wziąć nauczyć lenia do sprzątania? Naprawdę nic! Nic! Ech, nawet numeru telefonu nie ma do żadnej sprzątaczki. Otwarte.
<laughs>
<laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć Twilight, słuchaj, e, bo mówiła mi Fluttershy, że potrzebujesz pomocy i chciałam się do, u ciebie zatrudnić, oczywiście jeżeli chcesz, jako sprzątaczka.
Dobry pomysł.
E, to tak gdzieś mniej więcej ile byś mi płaciła?
Mm, stu... Czekaj. dziesięć zyka za godzinę.
Okej. Dobra, to teraz mam posprzątać?
Dobrze by było.
Dobrze, bo ty masz tutaj, widzę, dużo książek, to...
Tak, bo szukałem jakiegoś numeru
Dobrze, to jak mam, jak, jaką kolejnością mam je poukładać?
świecące z przodu, a zwykłe po prostu z tyłu.
Aha, dobrze, to obojętnie, tak? Tak.
Mhm.
A tamto coś na kanapie to?
Moja współlokatorka Trixie.
A.
To jest właśnie ten śmierdzący leń, o którym mówiłam. Wstawaj!
Aha, mogę jej, mogę wszystko, wiesz, będę jej pomagać, ten, ale wiesz, trochę będę musiała ją pouczyć.
Mm.
To nie ma tak, że będziesz śmierdzącym leniem!
Co mnie uczy? Co? Nie ma mowy! Ja nawet nie umiem wstać z kanapy.
A przed chwilą wstałaś jakoś.
Ale to było coś niezwykłego. Tak, ona ci, ona ci, ona mówi ci prawdę.
No to... Aha, dobra, rozumiem. No to zacznę od y, teraz. Okej?
Tak, teraz.
Tylko pójdę po swoje y, wszystkie manatki.
Dobra.
No.
Ciężkiem.
Dobra, to ja już zacznę sprzątać, okej?
Ogarnij, proszę cię.
Dobra. Na, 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 na.
Suń się! Ała, Twilight, podnieś mnie. Ale ja, ale to jest przecież tak potwornie daleko. Aha, trudno, to będę na podłodze leżeć.
Dobrze.
Ugh, masz, spełnię ci tą przyjemność.
Mm. Tam
Naprawdę.
jedna karta.
Co? Ładnie. No.
Pamiętaj, że Lukas Podolski to jest na samym początku i ten, ten, ten świecący Bastian.
Mm.
O, Lukas tam chyba leży pod twoimi manatkami.
Dobrze, zaraz poszukam. Mm, Ten ma być pierwszy. Ten.
Mhm.
Dobra.
I potem ten, ten Bastian. Tam jeszcze kartę masz.
O, daj. Dziękuję.
Murzyńską pałę masz. <laughs>
Śmieszne, fajne. Dobrze. Twilight?
Co?
No ci takie jedno tylko pytanko.
Co?
A jak ty, ona kładzie się spać, to ona śpi na kanapie, czy ty ją zanosisz y, na y, górę?
Tepam ją na górę. Albo czasami śpi na kanapie.
A. O. A wygodnie?
A ja wiem.
Mm.
Ja się tam nie znam.
Ty tam nie śpisz na kanapie, to wiesz.
No, bo ona jest brudna. Wiesz, tak rzadko siadam, tylko ja prędzej latam po całym domu i szukam, mo y, szukam y, moich książek i w ogóle. Ech.
Rozumiem. To mam też umyć kanapę?
Z miłą chęcią, ale nie wiem, czy dasz radę ruszyć z, nie, z tej kanapy Trixie.
To tepniesz ją na razie do łóżka, ale najpierw umyję jej łóżko, poczekaj. A w ogóle ją też trzeba umyć, to ja ją zaraz umyję.
Aha, <laughs> mogę.
Wypichcę ją całą.
Ta, super, do garnka wrzuć od razu.
To idę.
No.
Trixie?
Co?
Yy, kiedy się ostatnio kąpałaś? No.
A co to znaczy kąpanie się?
Ona się nigdy nie myła, tak?
Chyba. Ej, co ty robisz? <laughs> Masz to sprzątać, a nie mnie.
A ty wiesz w ogóle, co to znaczy sprzątać, jak nie wiesz, co to znaczy umyć kogoś?
A co ty robisz? Hello?
E, Twilight, tepnij ją do swojego łóżka.
Nie, ona jest brudna na to.
No ale ja już ją umyłam.
Dobra, czekaj. Ej, co ty robisz?
Zobacz, ty zaczekaj, ona jest umyta.
Wow, pachniesz. <clears throat> Masz.
O, idę po swoje...
Siedź.
Idę co. Ona jest calutka umyta.
No wow. Szok.
Wiem, ona wie, co to znaczy umyta.
No.
Wie, wiem, że dziwne to jest. A, czekaj, pójdę tam. Kanapa lśni czystością. E, dziękuję, to już dzisiaj, na dzisiaj tyle.
No. No to proszę pieniądze od razu.
No, dziękuję, papa.
Pa.
Przyszłam. Cześć, odbudzisz mi Lyrę? Dobra. Lyra! Wstawaj, wstawaj. Poczekaj, pójdę po zimną wodę.
No, o to chodzi. O to, o to chodzi. Czemu tak y, mocno sp- A, miałam taki ładny sen, że mieszkałam sama i wszyscy za mnie wszystko robili. To było takie piękne. Dobrze, może byście zrobił, były trochę grzeczne, yy, bo do mnie dzisiaj Jacek przychodzi. Nie wiem, spotkać się ze mną czy co, nie wiem, coś w tym stylu, wiesz, o co chodzi. No, rozumiem. Dobra. No, no dobra, to ja idę spać.
No i byś się nauczyła y, od niej dyscypliny. O Jezu, wielce. O, zostawiła szczotkę. To ja do niej pójdę. O Jezu, robaczanka. Dobra, a ty masz siedzieć, rozumiesz? No dobra. I się nie załatwiej na kanapę, <laughs> tylko idź do toalety jak każdy normalny kucyk. O Jezu, dobra.
Dobra. Mm. Proszę wejdź, kimkolwiek jesteś. O, cześć, cześć.
O cześć! Szcz- szczotki, szczoteczki zapomniała.
O, dziękuję, cześć. No i jak to? Dzisiaj, to dzisiaj do ciebie przychodzi Jacek? No oczywiście.
Mogę z wami posiedzieć?
Możesz, jak ktoś, jak możesz sobie usiąść. Fajnie, że dzisiaj do ciebie Jacek przychodzi. No wiem, będziemy sobie razem gadać wszystko, wiesz, bo jak ja ci do niej przychodzi, dzisiaj, y, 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 jut, jutro mnie zabiera na kolację.
Mm, fajnie.
No. A ty masz jakiegoś fajnego chłopaka?
Niestety nie.
O.
Bo miałam Shining dupę, ale się ożenił z księżniczką Miamarą Catenzo.
Ale to jest przecież...
No trudno, <laughs> żeniłam się z bratem, ale dobra.
No nie gadaj, a wy się kiedy umówić na, koce- na kolację? No, w szesnastego. Ale przecież dzisiaj jest szesnasty. Jej, idziesz dzisiaj na kolację, gratuluję! Trzeba cię ładnie wystroić.
A mam takie pytanie.
No.
Gdzie jest rękojad?
Yy, rękojad Lyra śpi.
Aha. Ogar.
Śpi, śpi, śpi.
Ta. A, a czemu to... O Jezu, sorry. Yy, dlaczego ten fotel jest powygryzany?
Yy, przez Lyra.
Aha, <laughs> dobra, ogarniam.
Fa- fajnie, że ja coś dzisiaj po mnie przychodzi, bo muszę jakąś ładną sukienkę ubrać.
Mhm, tak.
A ty naprawdę nie masz żadnego fajnego chłopaka?
Nie, niestety nie mam. Tylko miałam brata.
No, ale nie masz, nie wiem, jakiegoś teraz, jakoś, nie wiem, jakiegoś fajnego, wiesz.
Nie mam, powiedziałam. Boże, co to za wariatkowo?
Aha.
Ja stąd idę.
Dobra, twoja sprawa. No weź, wywaliła mnie znowuż. A jej sprawa. Trochę oszalała. Dobra. Zadzwonię jeszcze do Jacka.
Trixie! Trixie! Co? Wiesz, że Fluttershy chodzi z Jackiem? What? A przecież Jacek chodzi z tobą. I, wszystko, I przecież jesteście już długo. Mówiłaś coś Flutterkowi? Nie, nie, nie mówiłam. Skłamałam tylko, że byłam z moim bratem. Aha.
Przecież idziecie dzisiaj na kolację.
Ale, ale przecież dzisiaj idziecie na kolację.
Aha, w ten sam dzień co Fluttershy. Super, świetnie. E, pamiętasz o której godzinie? Sprawdź w notesie, dobra.
Najwyżej o tej samej co ona, bo ona mówiła, że o osiemnastej.
Aha, super. Ja mam tak samo jak Fluttershy. O osiemnastej. Ta, świetnie. To ja, be, to ja będę szła. Dokąd? Na pizzę? I do Karolinki? Do Karolinki na pizzę?
Akurat do Karolinki. Dobra.
Ale my przecież do Karolinki idziemy.
O, to fajnie.
A to fajnie. Nie, nie pozwalam ci.
Będzie impra.
No dobra, to pójdę do, pójdę do, do tego, do Primavery. No to dobra, idź. Idę do Primavery, yeah!
Chodź, trzeba się szybko jakoś ładnie... Ubiorę cię jakoś ładnie. Trzeba się pięknie uczesać i wiesz, i wiesz ten...
Możesz iść ten kapelusz?
Jak ten... No, dobra. Dobra, to ja się już ubieram. A ty możesz już w sumie faktycznie iść do domu. Dobra. No to pa, papatki. Lyra, wstawaj. A, co się stało? Idę dzisiaj na randkę, wiesz o, na randkę z Jackiem, wiesz o tym? No, przecież przed chwilą o tym mówiłaś. No i mm, tak myślę, co ubrać. No sukienkę, czekaj, tepnę ci. Tep. No, mam, mam grzebień, czekaj. E, masz, e, co, co my tutaj mamy? Masz jedną sukienkę, masz drugą sukienkę, masz trzecią sukienkę i masz czwartą. E, radzę ci ubrać w pierwszy dzień tą, a to na siebie jako kurteczka, bo przecież jest teraz na będzie pewnie zimno. O, dobrze, ale fajnie mieć taką koleżankę, która mi doradzi. Bardzo dobrze nawet doradzi w dodatku. No, od tego są właśnie koleżanki. Dobra, no to... A gdzie się spotykacie? O osiemnastej w Karolince. O, ja też miałam iść zamiar do Karolinki na pizzę. Umówiłam się z Trixie. A, dobra, to idź, idź. Dobra, no to pa. Bo ja już wychodzę. Okej.
Au!
Okay. O, cześć! Idziemy, raz, idziemy razem do Karolinki?
A ja myślałam o Dagrasso.
No, ale mieliśmy iść do Karolinki. Ona idzie akurat na randkę.
Wiesz, że Twilight też idzie na randkę?
Tak, na pewno, dobra. Nie gadaj, nie gadaj przy Flutterku, bo ona zaraz zrobi wielką awanturę.
Dobra.
Dobra, pogadamy sobie w Karolince. No to my idziemy, pa!
No to dobra, chodź. Pa, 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 pa. Ach. Ale jak on mógł tak zrobić? Zdradza mnie? Ale przecież byliśmy umówieni. Przecież my już dwa lata chodzimy. No jak to jest możliwe? Że zdradził mnie?
Ech, ja już tego wcale nie pojmuję.
Jak to fajnie, jak to fajnie, muszę się ładnie uczesać, ubrać. To będzie takie ekscytujące. Pójdę z nim naprawdę na randkę, znaczy taką fajną randkę, bo wiesz, bo już byłam z nim dużo razy na randce. No ale wie, wiesz, o co chodzi, jak facet cię tak zabierze do domu. A fajnie, dobra, nie będę się już bawić takie, e, wiecie. No coś miałeś mi powiedzieć ci ten.
No, ale ten, ale, sko- ale skąd ty wiedziałaś, że Twilight chodzi z Jackiem?
Yy, no bo wiedziałam, bo widziałam bardzo często, ale nie mówiłam tego Fluttershy, bo wiesz, ona się ten już.
No. Od ilu się spotykają? O Jezu, od ilu lat i w ogóle się spotykają?
Yy, z Flutterkiem?
No.
Boże, oni oczywiście znają się od małego.
Ta, tak samo jak Twilight.
Ale ten, jak to się nazywa? Rejdo. No i wiesz.
No tak, ale chodzi o spotykanie się, bo co, masz pięć lat i się spotykasz?
Nie, ona się spotyka, nie wiem, tak jakoś z dwa lata, trzy.
No, moja tak samo. O, ogar.
What? Dobra.
Ogar.
Y...
Dobra, idziemy, nie marnujemy czasu, trzeba najlepsze stoliki zająć.
My do baru! Jestem lepszy, jestem lepszy! Jestem tam, jestem tam, jestem tam.
Z buta wjeżdżam.
Proszę pani! Co chcesz, Lyra? E, mam takie pytanko. Co? Bo przychodzi do nas obsługa? Tak. Jej, dawno nie byłam w tej restauracji, więc wiesz.
No ja tam, ja tam częściej, cho- ja tutaj częściej chodził.
Jestem, co mogę, że ci chcę cię zamówić.
E.
Coś do...
Co, e, czekaj, tri, y, Lyra, bierzemy człowieka na spółę, ja zjem nogi, ty ręce. To, poro, to poprosimy dwie ręce i dwie nogi.
Dobra! No ale nie sprzedaję, możemy dać całego człowieka.
<gasps> Dobry pomysł.
Dobra, to ja chcę, to ja chcę całą górę, ja chcę całą górę, to cały dół.
Dobra.
Jej.
Super.
To będzie około stu złotych.
Ala, poczekaj.
Jest!
Super.
Składamy się po pięćdziesiąt.
Dobra.
No pa. Yy, dziewczyny zamawiają człowieka. Żywego czy martwego? Żywego czy martwego?
Yy, żywego.
Właśnie, żywego, żywego, żywego. Yy, ale trzeba jej dać na, na uśpienie coś, żeby wiesz, ona nie, nie zaczęła uciekać. Dobra, to dasz jej strzykawkę, no dobra, dobra, to my czekamy.
E, e, szkoda, że ją musicie uśpić, bo, bo, bo jest fajnie, jak się ją tak fajnie goni.
Dobrze, wit- proszę, y, człowiek, y, o, pani góra, tyle, no, dół. Yes!
<laughs> Jemy. Lubię nogi.
A ja ręce. Elzary tutaj są ręce. No.
Jem człowieka. Niam, niam, pyszne nóżki z posmakiem sera.
Y, dzień... Cześć, Twilight.
Cześć, Jacuś.
Widziałeś y, tam y, Lyrę i y, Trixie?
No widziałam.
A my się nie umawialiśmy za tydzień?
Nie.
Przecież ja się tam umówiłem z tobą za tydzień w piątek.
Nie.
Na godzinę dwudziestą.
Jeszcze, na, jeszcze mi pisałeś tutaj w notatniku, zobacz. Twój charakter pisma.
To ci się nie pomyliło coś?
Nie, nie pomyliło.
Dzień dobrze, y, przepraszam, czy to ta, wa- wasi są, y, widzicie? Ale zobaczyła tą.
Strixie.
Proszę, ale nie można wyganiać, przepraszam, nieładnie. Dobrze, dobrze, nie wyganiajmy ich. Nie, nie, tak się pytam, bo mi się wydawało, że się umówiłam z tobą za tydzień. A nie, tak się pytam. Po prostu z ciekawości, mam dla ciebie y, jedną niespodziankę.
No, jaką? Małpę w, ma, małpę w majtkach?
Nie.
Coś już się jeszcze boję.
Kwiatki.
Wow, naprawdę, ty, kwiatki, dzięki!
Proszę. Nie, bo myślałem, myślałam, że się z tobą umówiłam za tydzień. To, to po co przyszłaś tutaj?
No to po co przyszedłeś dzisiaj?
E, nie, tak.
Co nie tak?
No bo, no bo tak, no wiesz.
No bo wiesz, no bo tak, no może wytłumaczysz mi te słowa.
Cześć, Jacuś.
Yy, Fluttershy?
Yy, Twilight? Co ona tutaj robi? Yy, yy, bo, bo, bo ja się umówiłem dzisiaj z...
Co? What?
No ale, ale ja, ja, ja nic nie wiem, ja, ja się nie...
Co? Jak to nic nie wiesz?
Ja nic nie wiem. Proszę pana, proszę pana, pani się pani wychowa. Yy, a Jacuś?
<laughs> Ale on...
Proszę, nie, nie ma, nie ma wchodzenia do personelu.
Ale ja proszę Jacka, spadaj.
Dobrze, zaraz wezmę go. Co, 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 co to?
Chcę cię zlać.
A, Jacusiu, proszę, nie płacz, ale, ale czemu ty to mi zrobiłeś? Przecież, przecież...
To jest zdradzieckie ścierwo. On, on chodzi z...
Właśnie, czemu ty to zrobiłeś?
No!
Czemu? Ale...
Fluttershy, wali, proszę.
Nie, nie, ja nie, nie biję ludzi.
Mogę za, mogę za ciebie.
Nie, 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 nie bij go, nie bij go, nie bij go, już mi się szkoda go zrobiła.
Szkoda tego debila? Jak?
Dobrze, jeszcze jedno, właśnie. E, mam dla... Miałam dla ciebie Twilight prezent, ale już sam się waham go ci dać.
Ech, tak, dasz.
Dobrze, ja idę. Miałem dla ciebie to, ale już się waham tobie to dać.
To da.
Ja idę. Nie, idę już sobie.
To idź. Zdradzieckie ścierwo. <laughs> Ciąg dalszy nastąpi.
Ciąg dalszy nastąpi.
Tom, tom, tom.